Siema, z tej strony Michał, a to jest ponownie The Joy of Creation. Po ponad roku przeszliśmy Freddy'ego. Bonniego miał być w drugim odcinku. Tak więc let's go. Bonnie the Bun. Bonnie the Bunny. Że Bonnie the Królik. Królik. Basement. Miałem z tym głównym problem. I to duży problem, jak można... O Jezu. Czy resolution... Nie, nie, nie. O fuck, dobra. Jest duże... Ta. Nieważne. Jezu, ja muszę biec. Jezu, co ja robię? Ja muszę biec przecież. A tutaj będzie coś, nie? Dobra. Elo, tu nic nie ma. Mamy kapelusz. O, chłop mnie już chyba zobaczył. Zauważyłem. O kurw! Spierdalaj! Spierdalaj stąd, Ty, bo mi jedna rzecz została w sumie. Jedna rzecz. Zostaw mnie, gnoju. No i dupa, chyba nie zdążę, prawda? No nie zdążę. No jakby nie miałem mnie na ogonie, to może bym zdążył. Pierwsze co bierzemy. Tutaj może być plakat. Nie ma plakatu. No! Zbagowałem się. Bierz to. Okej. Czy tutaj coś będzie? Nie będzie. No dobra. Nie do 30 sekund. Okej, mamy telefon. Ślepa uliczka. Mam opony i jeszcze jedna rzecz. Ja pierdolę, serio. Aj, nie zdążę. Nie zdążę. No, Bonnie! Bonnie, chodź, skop mi dupsko. No, RNG jest zdecydowanie przeciwko mnie, więc nie w tą stronę. Dobra, tu jest to, tu jest to.
O kurwa. Ty, co? Że już? Tak szybko? Weź mu nie... O, dobra, pewnie nie zdążę, prawda? Nie, bo się zgubię. Nine. No, P. Proszę, proszę. Tam nie było przejścia? Co? No dobra. To zaczynamy po raz kolejny w tym samym miejscu. Co tam? No ja mam dużo czasu. Kłamstwo, ja nie mam dużo czasu. Perfidne kłamstwo z mojej strony. Okej. Nie żeby coś, ja nagrywałem ten basement tak dużo razy, że mniej więcej wiem, gdzie co jest. Tylko cały czas się gubię, nawet wiedząc, gdzie co jest. Więc... O shit. Tutaj coś? Nie, tu byłem. Dobra, nie zdążę. Nie, to po prostu mi się latarka odbiła. Bonnie? Hej, Bonnie! Dawno się nie widzieliśmy. Fuck. Oż w mordę. Oho, no dobra. Bier to. Już nie da biec dalej, nie? Co ty, co? Dobra, nieważne, straciłem tyle czasu. O Jezu. Nie, nie tutaj. Mhm. Dobra, no nie zdążę, jestem w dupie, nie zdążę. Koń, elo. I tak bym mu wbiegł pod ryj. Jak ja się pocę przy tym, naprawdę. Nie dość, że jest gorąco, to jeszcze się pocę tutaj. Biegnij, biegnij. O, no świetnie. I znowu mam tyle czasu na dwie rzeczy. No jak ich nie znajdę, to naprawdę. O kur... Spierdalaj. Nie. Biegnij, biegnij. Co? Co? O w mordę. To udało mi się przejść. Nice. To co, teraz Chica? No, to było łatwe. To było łatwe. Teraz się zacznie. Teraz się zacznie. Slender the Forest.
Ile? 5 karteczek czy 8? Hmm? 10. Ty, a ty, co jest? Ty, halo? Ty, gra mi się zbagowała, bo ja nie mogę ruszać myszką, kiedy... Okej. Musiałem przytrzymać, żeby myszkę ten... Żeby myszką ruszać. No tutaj to dopiero będzie zabawa. Tutaj to dopiero się kurde zacznie wszystko. Dobra, myślę, że dobrą taktyką jest chodzenie po tej ścieżce i po prostu rozglądanie się. To jest najgorsza taktyka, na jaką mogłem wpaść najpewniej, ale lepszej nie wymyślę. O, karteczka. Mamy jeszcze 4 minuty. Więc na spokojnie chyba dopiero dwie kartki znaleźliśmy. Jeszcze 8! To nie będzie łatwe. To będzie ciężkie. Przecież to jest duże jak ego. Nie, jeszcze 7 kartek. Ja tu nic nie widzę. Wiem, o to chodziło, żebym nic nie widział, ale... Jajks. O, coś tam widzę. To światło. Czyli muszę iść bardziej do środka lasu. O kurwa. Gdzie one? Literalnie mnie ciarki przeszły. Mam gęsią skórkę. Pierwszy raz mi tak włosy dęba stoją. <laughs> To było straszne. O, tu jest karteczka. Świetnie. Nie wiem, tu ma dziwne hitboxy. Znaczy, no hitboxy, no dziwne kolizje, żeby ten, zebrać to. Trzeba podejść naprzeciwko. Nie można z boku. Nie, trzeba stać prosto. Prostopadle trzeba stać do karteczki. No znowu? Ja muszę na nią świecić chyba latarką. Chyba. Nie jestem pewien, no tak mi się wydaje. Bo on działa tak, że mam wyłączyć i się na nią patrzeć. Może to jednak tak działał. Nie wiem, będę musiał... Nie umiem się wysłowić. Będę musiał to przetestować. O, mamy karteczkę. Mamy kamień. To idealne dla kamieniary.
Aha, ja mam chyba się nie patrzeć zbyt długo też na nią. Okej, dobra. To mi dużo nie daje, ale jednak coś tam daje. Moje zdania nie mają sensu. Wiem o tym. Wiem o tym. Żeby był, no. Jeszcze raz się zetnął jakieś drzewo, to przysięgam. Szlag nie trafi. Okej, chyba rozumiem. Chyba ją wykminiłem. Jak, wiem jak ona działa. Nice. Dobra, ja znowu mam gęsią skórkę. Problem jest taki, że ja nic, nigdzie, nie, ja zgubiłem się. Ja nie wiem, w którą stronę już szedłem. Gdzie byłem, a gdzie nie. O! Nie, to była latarka tylko. Gdzie? Gdzie? Nie widzę jej! Gdzie? Nie widziałem jej. No. Ja nic tu nie widzę. Ja mam ciarki na plecach. <laughs> Co jest? Ja ją słyszę, co... Ja już byłem w tym miejscu. Gdzie ona jest? <laughs> Ja to pierdolę. Nie, mi się nie chce. Jezus Maria. Nie mam sił na to. Ja lubię horror, ale ja lubię horrory i nie lubię horrorów. Guys, ja nie lubię mieć ciarek, znaczy lubię. To jest dziwne. Lubię się bać. O, w ten sposób powiem. Ale nienawidzę już tego, nienawidzę potem już tego uczucia. Obawiam się, że zrobimy to potem. Jakby na dzisiaj mi starczy tej gry. Na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.